Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co cię spotkało i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Odmień swoje życie. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Czemu narcyz musi cię zranić? Narcyz musi cię zranić z prostego powodu. Narcyz ma ograniczone zdolności emocjonalne. Ma małe zdolności do tego, by pokonywać ograniczające go przekonania. Narcyz ma trudności z adaptacją do niektórych sytuacji, do wyzwań. Brakuje mu empatii, inteligencji emocjonalnej. Narcyz ma niewielkie zdolności, by zauważać swoje emocje lub nimi zarządzać. Dlatego najgorzej będzie traktować osoby mu najbliższe. Jesteś jego workiem treningowym, wycieraczką. Jeśli widzi, że jesteś szczęśliwy, to narcyz będzie z tobą walczyć. Nie chce, żebyś był szczęśliwy, ponieważ sam nie jest szczęśliwy. Dlatego narcyz wyładuje to na tobie. Wyżyje się na tobie. Narcyz będzie obwiniać cię o wszystko. Będziesz pociągany do odpowiedzialności za to, co zrobi narcyz, za jego wybory, za jego decyzje. To może przysporzyć ci wiele niepokoju, wiele trudności, wielu problemów. Lecz nic z tym nie możesz zrobić. Nie jesteś odpowiedzialny za szczęście narcyza. Nie jesteś odpowiedzialny za jego działania. Możemy jedynie uszczęśliwić samych siebie. Lecz ponieważ narcyz ma ograniczone zdolności emocjonalne, nienawidzi własnego życia, dlatego musi się na kimś wyładować. Musi się na kimś wyżyć.
Ponieważ to dla niego zbyt trudne, by mieć do czynienia z własnymi emocjami, by regulować własne emocje. Narcyz jest bardzo wrażliwy na otoczenie i na zmiany, jakie zachodzą w jego otoczeniu. Często doświadcza zbyt wielu bodźców, zwłaszcza kiedy pojawiają się sprzeczne emocje lub zbyt wiele emocji jednocześnie. To sprawia, że jest zmęczony, wyczerpany. To sprawia, że doświadcza wyczerpania emocjonalnego. To wynik nagromadzonego stresu związanego z jego życiem osobistym lub zawodowym. Wtedy narcyz musi się na tobie wyładować, by wyregulować swój poziom stresu, by go obniżyć, by poczuć się lepiej. Będzie się z tobą kłócić godzinami każdego dnia, ponieważ jest zawsze nieszczęśliwy. Jest niezadowolony ze swojego życia, jest niezadowolony ze swojej pracy, jest niezadowolony z tego, ile zarabia, jest niezadowolony z tego, gdzie żyje. Narcyz będzie cię za to wszystko obwiniać. Będzie cię obwiniać za swoje nieszczęście i to nigdy się nie kończy, ponieważ osoby narcystycznie zaburzone nigdy nie są naprawdę szczęśliwe. Dlatego najbliższa dla nich osoba będzie oskarżana, będzie obwiniana. Narcyz nie spojrzy na siebie i nie weźmie odpowiedzialności za to, w jakim punkcie życia, w jakiej sytuacji się znalazł, ponieważ łatwiej jest oskarżać kogoś, łatwiej jest obwiniać ciebie, łatwiej jest przerzucać to na kogoś, niż wybrać terapię, niż zrobić jakiś postęp w swoim życiu. Narcyz woli dorzucić ci swoich problemów. Woli dorzucić ci swojego ciężaru na plecy. To tak jakby oddał ci plecak wyładowany cegłami i codziennie dorzucał jeszcze jedną. To nie dlatego, że narcyz jest nieszczęśliwy z tobą. To nie ma z tobą nic wspólnego lub ma bardzo niewiele. To dlatego, że narcyz jest nieszczęśliwy sam ze sobą.
Lepiej być samemu niż w toksycznym związku. Lepiej odzyskać spokój niż ciągle walczyć z narcyzem, niż ciągle mieć do czynienia z jego chaosem, z jego problemami. Gdy zrozumiesz i zaakceptujesz, że narcyz jest bardzo nieszczęśliwą istotą, która może tylko ci zaszkodzić, wtedy nie będziesz chciał mieć już z nim nic wspólnego. Nie będziesz chciał już mieć do czynienia więcej z narcyzem. Narcyz jest nieszczęśliwą kreaturą, ponieważ chce, żebyś to ty był nieszczęśliwy. Chce cię sprowadzić do swojego poziomu. Chce mieć towarzystwo. Chce pozyskać zasilanie, ponieważ dzięki temu może przetrwać. Może się choć na chwilę poczuć lepiej. Jest spragniony twoich reakcji emocjonalnych, ponieważ dzięki nim utwierdza się w przekonaniu, że ma nad tobą władzę i kontrolę. Dzięki nim jego wybujałe ego rośnie jeszcze bardziej i osiąga rozmiary nadmuchanego balona. Osiąga rozmiary Jowisza. W rzeczywistości narcyz jest bardzo niepewny siebie. Jest tchórzem i może ci szkodzić za twoimi plecami, w białych rękawiczkach, lecz gdy się zorientujesz, to ucieknie. Będzie unikał bezpośredniej konfrontacji. Nie ignoruj znaków ostrzegawczych, czerwonych flag. Jeśli intuicja podpowiada ci, że ktoś chce cię zranić, że ktoś ci zazdrości, jeśli widzisz zachowania pasywno-agresywne, to trzymaj się z dala od takiej osoby, ponieważ może być to osoba toksyczna, zaburzona, narcystyczna. Może być to narcyz, który chce przenieść na ciebie swój ból, swoje cierpienie i chce oglądać, jak przez to przechodzisz. Narcyz jest zawistny, jest zazdrosny i dlatego chce cię zranić. Wie, że sam nigdy nie będzie kimś takim. Nie będzie miał tego, co ty. Dlatego chce to zniszczyć.
Pomimo tego, co zrobił ci narcyz, możesz się zregenerować, wyleczyć, uzdrowić. Możesz się pozbierać z tego wszystkiego, odbudować, stanąć na nogi, wyciągnąć wnioski, odrobić lekcje, zadanie domowe i ruszyć naprzód, silniejszym, mocniejszym, z bagażem doświadczeń, lecz teraz już będziesz w stanie szybko zauważyć znaki ostrzegawcze. Będziesz asertywny. Nauczysz się stawiać siebie na pierwszym miejscu. Polubisz odmawiać ludziom i nie będziesz czuł się z tego powodu winny. W przeciwieństwie do narcyza możesz ruszyć naprzód. Natomiast on utknął na zawsze w narcystycznym cyklu. Narcyz nigdy nie wyciągnie wniosków z tego, co robi. Nigdy nie uświadomi sobie, że popełnia błędy. Dlatego też będzie je popełniać przez resztę życia. Zasługujesz na coś lepszego. Zasługujesz na więcej. Zasługujesz na miłość, na szacunek, na odwzajemnienie tego, co robisz dla drugiej osoby. Zasługujesz na spokój. Narcyz zawsze będzie ranić ludzi mu najbliższych, ponieważ taka jest jego natura. Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Odmień swoje życie. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Możesz wesprzeć kanał, wysyłając darowiznę. W tym celu skontaktuj się poprzez e-mail. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.